Też muszę kiedyś iść, bo to jest właśnie teatr tańca. Zobaczyć to na żywo. Wszyscy robią to samo.
Było tego dużo, wszyscy tańczyli jedno i to samo. Niekonwencjonalny performance.
To brzmi jak nasz repertuar. Wiem, to brzmi tak no, zmęczony po robocie. Tak to mnie interesują.
Tak, tak, tak. Bawi mnie to, będzie coś na żywo
również. Tutaj pan pójdzie do góry i po prawej stronie jest Teatr Rozbark.
Na żywo? Taki współczesny, nie? Skorzystała, dziękuję bardzo.
To fajnie, bardzo dziękuję. Fajne grał piosenki.
Ja to słucham na kompaktach te Rosjany.
Ja nie wiem, nie wiem, no.
A ja to lubię mocno, mocno jak grają. No a te śpiewają, grają utworów organowych. Ja tu 30 lat mieszkam.
Ona śpiewała more, more py, more, more py. Znasz mnie, 4 dychy na kompakcie.
Jedynemu chcieli głowę urwać, dostaję fisia. Kochanie, mam dyżur.
Chyba Ania mówiła coś, Geminino, a później gramy propaganda, ucieleśnienie, pani marzenie, pani patrzy w sceny. Powiem szczerze tak, mam większe potrzeby ducha, ciała, ducha, ciała, ciała, ducha, na teatr tańca.
Taki taniec, taki taniec, taki taniec, że ktoś kogoś popchnie, to jest najlepsze. Potrzeby ciała.
Może się to wydać śmieszne, stoi, patrzy, piękno to znaczy, pani to też znajdzie, bo pani oddala się od tego szaleństwa, tego co panią otacza.
Może się to wydać śmieszne, stoi, patrzy, bo piękno to znaczy, to jest właśnie to. Pani to też znajdzie, bo pani oddala się od tego szaleństwa, tego co panią otacza.
Idzie pani, kupuje miseczkę, idzie pani, kupuje krem. To są takie bzdury. Piękno to znaczy coś takie, co pani tak patrzy i mówi o! I to jest właśnie to.
Jeśli popatrzycie w głąb siebie, wy to znajdziecie. Tańca współczesnego całkiem. Taki taniec.
Aktorzy, aktorzy leczą duszę, aktorzy, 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 o, nie, nigdy nie róbcie kroków w tył, tylko się uśmiechnijcie, świat jest mały.
Obok z pieskiem zawsze można nowe coś obejrzeć.
Zapraszamy tam, emeryci, seniorzy, dzieci, żadnej ideologii, życie jest takie smutne.
Kiedyś tańczyłam walca, wszystko się zmienia, idzie do przodu.
Tak, tak, opinię macie na piątkę. Ładnie i pięknie wy przyjdziecie do Chechła, a my do was do teatru.
Zapraszamy w piątek!
Sport na pierwszym miejscu.
Sport i muzyka.
Sport, muzyka, kino.
Sport, muzyka, kino.
Tu było pięknie po wojnie!
Powiem tak, tu było pięknie po wojnie.
Tu było pięknie po wojnie!
Taki taniec, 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 taki taniec.
Tu było pięknie po wojnie! Tu było pięknie po wojnie! Tu było pięknie. Proszę, kupcie mi serdelka. Proszę bardzo, kupcie mi serdelka. Błagam. Kupcie.